Siemanko, tu Lena dwa w kolejnym filmie na moim kanale. Z nami jest dzisiaj Kaja.
Siema.
Dzisiaj nagrywamy sobie Brawl Starsa. Jak widzieliście po temacie, będziemy trollować sobie graczy Gale'em. Ale najpierw odbierzemy skrzyneczkę, może coś wypadnie? E, nic ciekawego. O, mogę ulepszyć Dika.
Ja też otwieram.
Ale nie będę tego robić, bo ma bardzo mało monet.
Nic mi nie dropło.
Mm. Zostawiam to wszystko na opening, te rzeczy tutaj. Nawet handlarz Gale'a, handlarza Gale'a. No.
I będzie trollować.
Tak, będę trollować wszystkich tu e, graczy Gale'em, więc weźmiemy sobie w parze. No i gramy.
Koltem.
Kaja Colta pisze, że... W sumie oni są razem dobry, dobry duet, ale Kaja stara się nie załatwiać jak coś.
Ale co?
Ma pana Gale'a.
Ale ja mogę skrzynki otwierać?
Jak widzicie, wczoraj sobie kupiłam gadżet, dlatego mam mniej monet.
Mogę skrzynki otwierać. Mogę skrzynki.
Tak, otwieraj.
O, tam ktoś jest.
Tylko nie bierz na hit, żebyś nie wzięła nikogo na hita.
Tam jest Rico.
Mm.
Mogę go załatwić?
Padnę.
Nie, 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 nie padaj! Nie padaj! Bronię ciebie! Musiałam ciebie bronić.
No chodźcie, hakerze niby.
To nie są takie.
Ale ona jeszcze nie ma Gale'a, to nie wiem, czy jest taki haker, chyba że ma.
Tam jest. Widzisz ją?
O, o. Uciekam!
O!
Jednak nie zdążyłam. A wyrzuciłam go! <laughs> Czwarte miejsce.
Ale <laughs> wyrzuciłaś go.
Minus jeden pucharek. Wyrzuciłam go, szkoda, że nie w strefę.
Nie wyrzuciłaś. No, wyrzuciłaś go trochę temu.
No trosze, znaczy w strefę nie. Było blisko tego trollowania. Strollowania osób. Zapraszam was do mojego klubu.
Lena Team.
No, Lena Team. No.
No co, gram gierę.
Gramy gierkę.
Ale e, postara się Lena bardziej postarać. Okej?
O, teraz tutaj mamy... Mm.
Tutaj, bo się nikt nie odrodził w tym rosiku. I tak. Ja proszę sobie poszedł bez skrzynki.
No chodźcie.
Tara, tara, tara. Mm, mm, mm.
Dobra, jednak uciekamy.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, już nie uciekamy. Uciekamy, uciekamy.
Podeszłam do Shelly na blisko.
Ale miała jedenaście, prawda?
No, a jedenaście powerów?
Nie miała jedenaście życia.
No, jedenaście. Szybko, musimy kogoś tu trollować.
Szybciej! Tam jest Tara.
Idę po ten soczek.
Nie, Tara, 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 Rico, Rico.
Uciekam.
Tara.
Co ja mówię?
To sobie zniszczymy. Hmm. Kurczę, ulta kliknęłam! Chciałam to kliknąć.
W sumie strollowałaś tak. Ale jak ktoś tam wejdzie, to...
Wiem, wiem. Tylko ja uciekaj. I trzecie miejsce.
No nie tak źle.
To jest trzy pucharki. Niestety nie potrafię jeszcze trollować Gale'em, bo niezbyt umiem grać Gale'em.
Plus dwa pucharki. Więc może być trochę śmiesznie.
No to jest to z energy drinkami.
Lena.
Ej, a może kogoś wyrzucę w wodę i nigdzie nie przeskoczy.
No. No jest woda, dobra jest.
No.
No i będzie coś...
Ej, mogę to stestować?
No. Ale lepiej tego nie rób. Tam idzie Jessie.
No nie, nie weszło.
I Jessie nie weszła.
No kurczę, by wszedł. Ale zrobiłyśmy.
Auć! Dwóch naraz.
Chodź tu, bojki.
Bojki.
Padłam.
Bajki, bajki, bajki!
Prawda, Kaja?
Co?
Piąte miejsce. Minus dwa pucharki.
Minus trzy pucharki.
Czy my naprawdę nic nie możemy zrobić?
Może po prostu wezmę inną postać.
Tak, weź, weź sobie Rosę.
Dobra. Właśnie chciałam ją wziąć.
Szybko.
Szybko!
Kaja, tylko żebyś ich nie wzięła na hita, mogę wziąć słabszą postać. Na Piper to też jest... Nie, to nie jest na Piperka. Mapa.
Mama.
Mapa.
Mama.
Nieprawda.
Ale ty tak powiedziałaś, mama.
Testing. Kurczę, przeskoczyłam.
Ale jak ktoś w to wejdzie?
No to w strefę wpadnie, prosto.
No prosto.
Szybko, czekamy. O, idzie, idzie. To szkoda, że to nie jest w krzaczkach. Chodź, chodź.
Doprowa- trzeba go doprowadzić tam.
No chodź. Czemu ja nikogo nie troluję, tylko ich zabijam.
O i ktoś zabił, nieźle, Brok Broka. Ja idę z tamtej, nie. Potem El Primo. <gasps> Ej, El Primo może mnie załatwić w sumie, bo ja też jestem na blisko. Na blisko!
Patrzcie.
Tam jest sok. Ja idę po niego, próbuję. Jest.
Nie, co ja zrobiłam? Nie!
Ja mam sok.
Nie! Nie idź tam!
Ja mam... Czemu?
Przez przypadek się wybiłam, nie poszłam dalej.
To.
To... Nie!
Gdzieś ty idziesz?
Do strefy?
Wielkie starcie.
Żeby się zabić?
Idę po ty soczek.
Dobra, ty idź.
O!
Mogę?
Weź sobie.
Jeden.
No dzięki. No nie przez wszystkich.
Dobra, ale czemu?
Chodźcie tu. Kurczę, nie użyłam gadżetu.
Ale on...
Idź, idź stamtąd.
Nie, idę, idę, idę.
Nie zabijaj ich!
Czemu?
Przecież nie strollowałam ani razu.
Dobra.
Dziku, sorki, że krzyczałem na Kaję.
Ty weź ten soczek. Bo ty masz zero cubów. Teraz
Co? Naprawdę? Na hita byłam niestety. Nie udało nam się wbić. Ale Gale, o, dziesiąta ranga. Może być.
musimy wygrać i kogoś strollować, prawda?
Poczekaj, może w gwiezdnym sklepie będzie coś fajnego. Ja sobie właśnie kupiłam... Yy, kupiłam sobie Piper. Gdzie jest ta Piper? Różową Piper. Więc sobie nią może zagramy.
No to jest ma pani Piper.
Jednak Gale'em mi się nie udało strollować. Trollowałam samą siebie, więc no...
Rose mam wziąć? Rose mam.
Może być.
<laughs> Dobra.
Może być śmiesznie.
W sumie nam się nie udawało tak trollować Gale.
No niestety się nam nie udało.
Mogłam zebrać tam te cuby. Chciałam, żeby ktoś tu podeszł. Nie, nie, nie. Zabiłaś go?
Nie. Już tam chodzi.
No. Widzę tego bola i tam Jackie.
No chodź tu. No nie dałam rady.
I tamten.
Rozwaliłam tylko byle co.
A ja rozwaliłam tamten. Jackie. Chyba tam jest w krzakach. Ja patrzę po krzakach.
Hmm?
Ja nie wiem, czy ktoś jest tu w krzakach. O nie, row, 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 row!
Uciekaj.
Row, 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 row. Row, row, row. Row, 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 row.
I dopiero cztery drużyny?
Nie, nie, nie! Musiałam wejść.
Nie wchodź w strefę.
Musiałam.
Nie wchodź w strefę.
Nie! Wszyscy. No, zaraz ja się zabiję w tej strefie.
Nie, Kaja, nie idź w...
Co ja robiłam, nie? Bez sensu.
Ja też taki.
Dobra. Nie udało nam się potrolować tu Gale'em.
Hmm.
Niestety. Nie potrollowałam Gale'em. Ej, ja w ogóle nie mam legendy, a mam chromatyczną postać. Ani jednego mityka też nie mam. To jest bardzo dziwne moim zdaniem. Trudno. My się już z wami żegnamy. Pa, pa!
Pa.